Podczas ostatniego konwentu starosty, burmistrza i wójtów zaproponowano gminie Pszczyna udział w spółce prowadzącej szpital w Pszczynie. Jak gmina się na to zapatruje?
Sprawa wejścia kapitałowego do spółki prowadzonej, która prowadzi szpital, jest tematem już dosyć długo rozpatrywanym przez Radę i przez burmistrza, ponieważ pierwsze rozmowy rozpoczęły się jeszcze w zeszłym roku, zaraz po tym jak szpital został uratowany przez powiat i ponownie zaczął funkcjonować. Jest to dzisiaj jeden z elementów gwarantujących funkcjonowanie szpitala w kolejnych latach i wizję, którą przedstawił pan dyrektor Leśniewski, ona pokazuje, że tylko i wyłącznie wejście kapitałowe w spółkę przez samorządy lokalne da gwarancję funkcjonowania szpitalowi przez kolejne lata. Oczywiście jest tu bardzo dużo niewiadomych, bardzo dużo pytań, ale dzisiaj dla mnie jako osoby zarządzającej gminą i również dla Rady Miasta wejście kapitałowe w spółkę jest istotnym elementem po to, aby zabezpieczyć jedno z podstawowych funkcji samorządu, czyli zabezpieczenie zdrowia i bezpieczeństwa życia naszych mieszkańców. Dlatego zdecydowaliśmy się, aby docelowo w spółkę kapitałowo wejść, natomiast na jakich zasadach i jakie to będą udziały, nad tym jeszcze pracujemy i w najbliższym czasie na pewno będziemy spotykać się zarówno z zarządem powiatu, jak i z zarządem spółki po to, żeby doszczegółowić te warunki wejścia naszego w spółkę Centrum Przedsiębiorczości S.A.
Jak do tej pory wyglądało wsparcie gminy wobec szpitala w Pszczynie?
Wielokrotnie Rada Miejska razem ze mną podejmowaliśmy decyzję o współfinansowaniu zakupów różnych elementów dla szpitala, czy to były zakupy sprzętu medycznego, czy wsparcie finansowe, ale również bardzo ważnym elementem jest to, że dzisiaj stoimy przed momentem podjęcia decyzji o umorzeniu podatku dla szpitala. Jest to kwota dosyć poważna i również jest to mocne wsparcie dla funkcjonowania szpitala w zakresie tego, co dzieje się dzisiaj. Ważnym elementem jest to, że szpital ma podpisany kontrakt. To jest coś, co daje pewną gwarancję funkcjonowania szpitala i to też daje pewną gwarancję dla samorządów w kolejnych latach. Jeżeli ten kontrakt faktycznie zostanie przedłożony na kolejne lata, to daje to też pewien dobry start do tego, aby mieszkańcom zarówno gminy Pszczyna, ale przede wszystkim patrzymy tutaj na mieszkańców szerzej, czyli mieszkańców powiatu pszczyńskiego, zapewnić odpowiedni standard opieki medycznej.